Witajcie na dzisiejszej lekcji, w której pokażę, jak pobierać wikitekst artykułów z polskojęzycznej Wikipedii przy pomocy API oraz języka Python. Zacznijmy od przyjrzenia się, jak wygląda kod HTML wybranego artykułu, jeśli chcemy podejść do sprawy w sposób tradycyjny, czyli bezpośrednio z interfejsu użytkownika, na przykład artykuł o Poznaniu. Zobaczmy. Klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram Wyświetl źródło strony. Jak widzicie, mamy tu mnóstwo dodatkowych elementów, skrypty, style, menu, mnóstwo innego kodu, który utrudnia nam dotarcie do samego tekstu artykułu. W takiej sytuacji należy pamiętać, że parsowanie kodu HTML mogłoby być zdecydowanie trudniejsze i bardziej podatne na błędy. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak wygląda prawdziwy kod źródłowy artykułu w Wikipedii, czyli tak zwany wikitekst albo wikikod. Po wejściu na stronę artykułu klikam na zakładkę Edytuj kod źródłowy i oto, co widzicie na ekranie, to jest kod wiki. Dokładnie w takiej postaci przechowywana jest treść artykułu, zanim zostanie on wyrenderowany do postaci HTML dla czytelnika. Wikitekst to język znaczników używany przez Wikipedię i projekty siostrzane, który pozwala na formatowanie tekstu, wstawianie linków, tabel, szablonów i wielu innych elementów. Na przykład elementy osadzone w podwójne nawiasy kwadratowe mogą tworzyć odnośniki do innych stron Wikipedii albo zamieszczać ilustracje. Wikitekst jest dużo czytelniejszy niż surowy kod HTML, a ponadto mniejszy i lżejszy. Wikipedia udostępnia bogate API, czyli interfejs programistyczny aplikacji, dzięki któremu możemy programistycznie pobierać różne dane. Nie tylko sam wikitekst artykułu, ale także wiele innych informacji, takich jak powiązane kategorie, szablony, historia zmian, informacja o użytkownikach, statystyki odwiedzin stron, strony linkujące. To otwiera ogromne możliwości do analiz statystycznych, budowania własnych aplikacji, a nawet do automatycznego tłumaczenia treści czy trenowania własnych modeli uczenia maszynowego.
Teraz jesteśmy w oficjalnym środowisku testowym API Wikipedii, zwanym Sandbox czy piaskownica. Muszę teraz wpisać parametry żądania, które chcę wysłać do usługi API. Załóżmy, że chcemy otrzymać wikitekst artykułu o Poznaniu. Zaczynamy od parametru action, tam z długiej listy należy wybrać wartość query. Następnie widzimy, że pojawiły się dodatkowe opcje. Przejdźmy tam. W polu titles musimy wprowadzić nazwę artykułu albo artykułów Wikipedii, który nas interesuje. Następnie wybierzmy w polu prop wartość revisions. To oznacza, że chcemy pobrać informacje o wersjach artykułu, w tym treść. Dalej widzimy, że możemy przejść do nowych opcji. Tutaj w polu rvprop wybieramy content, ponieważ z tych wersji chcemy tylko pole z treścią. Tutaj jeszcze warto wybrać w polu rvslots wartość main. Po uruchomieniu zapytania otrzymuję wynik w formacie JSON. Format JSON jest świetny do przetwarzania w Pythonie, bo mamy do dyspozycji wbudowaną obsługę tego formatu za pomocą dedykowanej biblioteki, a także łatwo przesłać takie dane przez internet, bo zajmują mniej miejsca niż dane sformatowane w XML. Widzimy tutaj nie tylko wynik naszego zapytania, ale również adres URL tego zapytania. Sprawdźmy, co będzie, jak otworzymy stronę z tym adresem. Otrzymuję link, który wklejam do paska adresu w nowej karcie. Po wciśnięciu Enter widzimy w wynikach właśnie surowe dane w formacie JSON, które widzieliśmy przed chwilą w ramach środowiska testowego. Teraz spróbujmy napisać kod w Pythonie, który pobierze nam te dane z API. Najpierw importujemy bibliotekę urllib.request. Umożliwia nam wykonywanie żądań do stron www. Następnie definiuję zmienną URL. Tutaj wklejam ten adres URL, który został wygenerowany w środowisku testowym API. Dalej mamy definiowanie zmiennej response, która odpowiada za wysłanie żądania pod wskazany adres URL i zwraca obiekt odpowiedzi. Następnie do nowej zmiennej data pobieramy wszystkie dane, które przyszły w odpowiedzi i dekodujemy je do ciągu znaków w kodowaniu UTF-8.
I wreszcie otwieramy plik response z rozszerzeniem JSON w trybie zapisu i zapisujemy do niego zawartość zmiennej data. Spróbujmy uruchomić nasz kod i sprawdzić zawartość pliku response z rozszerzeniem JSON. Po uruchomieniu widzimy otrzymane dane w tym formacie. Zobaczmy teraz, jak może wyglądać inny sposób wysyłania zapytania do API. W środowisku testowym mogę także pokazać dane z zapytania inaczej, a mianowicie w postaci obiektu JSON, który można bezpośrednio przekazać za pomocą kodu w Pythonie. To te same dane, co wcześniej, ale w czytelnym formacie słownikowym. Z takiego formatu często wygodnie korzystać, wysyłając żądania post czy get. Napiszmy teraz nowy kod w Pythonie, który będzie używał tego słownika w zapytaniu API. Tym razem skorzystamy z innej biblioteki, requests, która dla wielu osób może być wygodniejsza w użyciu. Najpierw wprowadzamy import requests, żeby móc korzystać z tej biblioteki. Definiujemy słownik params, w którym zapisujemy wszystkie parametry potrzebne do zapytania, dokładnie te same co poprzednio, które skopiowaliśmy ze środowiska testowego. Następnie definiujemy zmienną z adresem URL do usługi API polskojęzycznej Wikipedii. Tutaj nie podajemy żadnych parametrów, jak to było w poprzednim kodzie, ponieważ będziemy te parametry dodawać za pośrednictwem zmiennej params. Dalej mamy definiowanie zmiennej response, która odpowiada za wysłanie żądania get z parametrami zdefiniowanymi w słowniku params. Następnie do nowej zmiennej data pobieramy wszystkie dane, które przyszły w odpowiedzi w postaci tekstu. I wreszcie otwieramy plik response z rozszerzeniem JSON i zapisujemy w nim pobrane dane. Zanim uruchomimy nowy kod dla sprawdzenia poprawności, oczyścimy poprzednią zawartość pliku response. Po uruchomieniu widzimy w tym pliku otrzymane dane w formacie JSON, które wyglądają tak samo jak w przypadku uruchomienia wcześniejszej wersji naszego kodu. Dobra, mamy już pobrane dane w formacie JSON, ale nam przecież zależy tylko na czystym wikitekście wybranego artykułu. Wprowadźmy zmiany do naszego kodu, żeby móc zapisać z tej odpowiedzi wikitekst do osobnego pliku. W związku z tym, że będziemy pracowali z danymi w formacie JSON, to musimy zaimportować bibliotekę o podobnej nazwie.
Dalej używamy polecenia loads z tej biblioteki, żeby dane, które pobraliśmy jako tekst, traktować jako obiekt Pythona, który może zawierać słowniki, listy oraz inne typy zmiennych. Zapisujemy ten obiekt do nowej zmiennej JSON data. Warto może w tym miejscu zwrócić uwagę na strukturę danych, w ramach której chcemy odnaleźć ścieżkę, która prowadzi do samego wikitekstu. W JSONie, który zwraca Wikipedia, na pierwszym poziomie wszystko rozpoczyna się z nawiasu klamrowego, co oznacza, że mamy do czynienia ze słownikiem i możemy odwoływać się do jego elementów na podstawie nazw kluczy. Tam znajdziemy klucz query, a w nim następny słownik, który posiada klucz pages, który zazwyczaj zawiera listę z informacjami o stronie lub stronach Wikipedii, których szukamy. Dlatego na początku odwołujemy się po kolei najpierw do klucza query, a później do klucza pages. Dalej w strukturze widzimy nawias kwadratowy, który wskazuje na to, że mamy do czynienia z listą elementów. Na tej liście każdy element odpowiada jednej stronie znalezionej w Wikipedii. W naszym przypadku mamy tylko jedną stronę, dlatego możemy się odwołać tylko do pierwszego elementu. A przecież wiemy, że w Pythonie numeracja elementów rozpoczyna się od zera. Dlatego użyliśmy indeksu zerowego w nawiasach kwadratowych. Dalej mamy zmienną typu słownik. On ma klucz o nazwie revisions, czyli wersję artykułu. Każdy artykuł może mieć wiele wersji, czyli poprzednich edycji, które wymienione są w ramach listy. Zwykle potrzebujemy najnowszej wersji, zatem sięgamy po pierwszy element z tej listy, czyli używamy indeksu zerowego. Następnie docieramy do słownika, który posiada element z kluczem slots, dalej mamy słownik z kluczem main i wreszcie docieramy do słownika, który ma najważniejszy dla naszego zadania klucz content. Jest to element, który zawiera właśnie wikitekst, czyli cały kod źródłowy artykułu. Przypisujemy go do nowej zmiennej o nazwie wikitekst, który później zapisujemy do pliku o podobnej nazwie w formacie tekstowym. Uruchamiamy kod. Sprawdźmy teraz plik wikitekst. On zawiera dokładnie to samo, co możemy znaleźć w zakładce Edytuj kod źródłowy w ramach interfejsu Wikipedii, czyli nagłówki, odnośniki, szablony itd. Czyli dokładnie to, czego szukaliśmy.
I na koniec tej lekcji pokażę, jak pobrać wikitekst dla wielu artykułów w ramach jednego zapytania. Zobaczmy, jak najpierw to wygląda w środowisku testowym. W polu Titles dodamy więcej nazw. Załóżmy, że chcemy pobrać artykuły o następujących tytułach: Warszawa, Kraków, Wrocław, Łódź, Poznań, Gdańsk, Szczecin, Lublin, Bydgoszcz, Białystok, Katowice. W Pythonie wystarczy zmodyfikować nasz słownik params o tę nową wartość i uruchomić kod ponownie. Później w otrzymanej zmiennej JSON data możemy wybierać poszczególne artykuły, używając różnych indeksów po kluczach query oraz pages. A żeby nie zmieniać tego indeksu ręcznie, możemy wybrać każdy artykuł po kolei za pośrednictwem pętli przy użyciu polecenia for. Dzięki temu uzyskujemy dostęp do wikitekstu każdego artykułu osobno. Zapiszemy wynik do jednego pliku, a na początku wikitekstu każdego artykułu dodamy jeszcze specjalny separator. Dzięki temu w pliku wikitekst będziemy mieli czytelnie oddzielone treści kolejnych artykułów. Dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że dzisiejsza lekcja pokazała, jak w prosty sposób pobierać wikitekst artykułów Wikipedii poprzez jej oficjalne API. Oczywiście to dopiero początek. W kolejnych lekcjach zajmiemy się innymi ciekawymi możliwościami, jakie daje nam to API, a także innymi otwartymi źródłami danych. Do zobaczenia.